Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Mikro, zapraszam was na kolejny gameplay z Battlefielda 3. Dawno nie było właśnie Battlefielda 3, a że się wkurwiłem na każdą grę, jaką posiadam. To była ostatnią, którą zagrałem i jednak coś mi wychodziło. To mój, dobra. Najpierw się wkurwiłem na jebanego Medal of Honora. Medal of Honor. Naprawdę kurwa, jak można wydać tak zbugowaną grę, to ja nie wiem. Ale to pominę ten temat, bo to jest już przereklamowana dyskusja na ten temat, bo nie zdążyłem swojego uratować. Tak, rzuć granat. Nie zdążyłem, sorry. Dobra, ja tam pójdę, bo tam jest ciekawie. Zmniejszyłem sobie trochę rozdzielczość, bo miałem 1920 na 720, ale to nie na mojego kompa, choć i tak mi nie lagowało, to było dziwne, przy nagrywaniu nawet. Zmieniłem sobie na 1280 na 720, czyli 720p. Kurwa, no nie, fail. Miałem 1 na 0. Ale teamu. Ale mam zajebisty team. O, snajpery, dobra, spierdalamy. Też umiem snajpić na tej mapie, ale nie chcę, bo wtedy to by było nudne. A jeszcze mam informację. Dnia 13. O, to nie był mój. Dnia 13 listopada, czyli za już niedługo wychodzi Black Ops 2, którego dzisiaj, 9 listopada zamówiłem. Już nie mogę się doczekać, żeby odebrać tę grę i sobie zagrać. Skąd? Kurde. I sobie zagrać nową produkcję Activision. Mam nadzieję, że... No na pewno oni już na wstępie wygrywają wojnę z Electronic Arts, bo Electronic Arts zwaliło wszystko, wydając Medal of Honor. I to tak zbudowane, bo gra naprawdę jest dobra. Komandosi Navy Seals się nawet poświęcali, żeby ta gra była realistyczna, a tu chuj kurwa wydaje niedokończoną grę, tak brawo, brawo Electronic Arts. Ale mi tam napierdalają, lol. Tak biegam bez sensu trochę, ale git. Jest to Team Deathmatch, jakby ktoś chciał wiedzieć. Mam nadzieję, że nie zlamię w jakiś tam sposób. O, come on.
No fuck, no ja tak biegam bez sensu, mi jakiś luby z 20 levelami cisną. A ten, nie masz szans, gościu. Nawet o tym nie myśl. Masz apteczkę. Też się tu stoi skampię na chwilę, ale już biegnę. No. I to jest jedyna gra, która tak bardzo mnie wkurwia. Bo Modern Warfare 3 wkurwia na cheaterów. Nigdy tak dużo nie widziałem w Call of Duty. Tam powinny być serwery dedykowane jak chuj, bo wtedy admini by po prostu banowali, tak jak na przykład to jest w Counter Strike'u. Na przykład też gra steamowa przecież jakoś, gdy jest cheater, od razu admin jeps ban. No i nie ma kurwa gracza, a w Call of Duty się tak upierdalają są nasze. Jest, zabiłem go. Nie sądziłem, dobre staty, jest git. Jebniemy im tam granatem, chujom, cwelom. Ale ich zajdę teraz, kurwa. No mówiłem. Przeładowanie najważniejsze dla życia. Dobra, biegiem, biegiem, biegiem. Co tutaj znajdziemy? Nic, kompletnie nic. O, kurwa. Ale mnie wziął z granata, jeszcze centralnie pode mnie był. A ja jak zwykle na to nic nie zrobiłem. Taki mam refleks, kurwa. Oh yeah. 7 na 4. Jest git. Kurwa! Macie granat, kurwiele, a nie zdążę wyrzucić. Jeśli teraz coś się spierdoli przez mój mikrofon, to się po prostu sobie przestanę nagrywać. Odrodzę cię. Kurwa no. Nie jestem dobry w wciskaniu klawiszy. Tak jest. Zaraz zagram snajperem i będę kampił. Po prostu niewyobrażalny wkurwienie. Nawet na tą grę, kurwa mać. Napierdałem całym magazynkiem, może to, że nie trafiałem w ogóle w niego, ustawię sobie inną broń, a drugą będzie to M19.
Czy teraz jaki zajebisty. No kurwa, taki zajebisty jesteś. Nie, masz. Idzie, kurwa. Od niechcenia. Kurwa, no nie zaciąłem się. Ale teraz trochę kilka rad, jak zostać dobrym snajperem. O, to jest dobre. Pierwsze co? Musimy mieć refleks. Snajperski refleks. Ten ja właśnie posiadam. Wtedy możemy mówić, że jesteście zajebiści chuj. To jest złe miejsce dla snajpera. Między innymi dlatego, że tam kurwa musi zawsze tam siedzieć. Taki rodzaj kampienia to jest po prostu nubstwo. Widzimy, że on ma tam rozstawione te TS, te czujniki i wszystko. Jest po prostu nubem, że tam siedzi kurwa, ale ja nawet go tam nie widzę, widzicie? On mnie widzi, ja go nie. I to jest właśnie najbardziej chujowe na tej mapie. W ogóle w Battlefieldzie to, że oni tak mogą się respić. No przyjdziemy, to zjebał mi staty jebany snajper, kurwa, jakbym go spotkał na ulicy, rozczasał mu łeb, naprawdę. Do tego dochodzi w grach, że ludzie cię tak wkurwiają, że chciałbyś im wpierdolić jak pojebany. No kurwa mać. Down, down. Zabiję cię, jebany cwelu! Kurwa mać, jebany snajper. Napiszę tak specjalnie. Będę napierdalał tam w niego całym magazynkiem, zobaczymy, czy trafię. Albo inaczej, ja wiem, co zrobię. Pobiegnę tam i wystawię też sobie ten czujnik. Widzicie, czasem też trzeba mieć. Pobiegniemy z tym. Z bronią drugiej szansy. Tutaj rozjebiemy mu wszystko. Kurde, ale błąd. To był największy błąd, jaki zrobiłem. Dobra, jebiemy tym. Trochę różnorodność klas, ale z jednej może bardziej wyjść niż z drugiej i tak znajdziemy idealną klasę. O, snajper. Spierdalaj.
No nie, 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 nie. Wkurw maksymalny. Wkurw maksymalny. Bo teraz zjebałem sobie staty tak, że ja pierdzielę. A skoczyłem do wody. Się teraz wkurzyłem. Nawet nie wierzę, że ja mu tak spierdoliłem jak spela, to już nie spierdoliłem. Może użyjemy tej broni, bo to jest zajebiste zawsze. Mam ją dużo killi, więc możemy zagrać. Gdzie jesteście, skurwiele? Dobra, jeb, wybuchnie i pójdziemy sobie. No nie, za blisko myszkę miałem końca biurka, a nie na spodu. Fail, fail, fail. Teraz bez faili zapierdam. Łohoho. Ma to dobrą broń, której ja pewnie nie posiadam. Bo nie mam premium. Za ile to się kończy? To jest długa rozgrywka, kurde. A ja lamię, lamię, lamię. Zazwyczaj mi dobrze idzie, kiedy bez przyczyny sobie włączę grę i tak sobie po prostu zagram. I kiedy już nagrywam, zawsze jest chujowo. A, zauważyłem. Ale nadrobiłem trochę statystyki i jest git. A były takie zajebiste, takie kurde. Wiem, że go tam już pewnie nie ma, ale ja i tak rzucę granata. Przezornym.
Jeden. Drugi. Back, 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 come back. I ciągle mam w chuj ammo i to jest właśnie dobre. No nie, no nie, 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 nie. Myślisz, że oni są z przodu, a tak naprawdę oni są z tyłu. Taka jakaś zasrana asysta, kurwa. Przygłożenie. To ja do niego napierdalałem cały magazynek, kurwa, z cwela. Jest! To ja zabrałem killa teraz. Jest! Ale teamwork, man. Oh. Ja wiem, co tutaj trzeba zrobić. Bo teraz będę miał tutaj widok. Ale oni też będą mieli widok na mnie, więc spierdalam. No ale psujemy im wszystko, bo oni tutaj zawsze siedzą. O kurwa. Powinienem mieć wybawiciela, chuje. No napierdalę tymi granatami jeszcze tyle. A patrzcie, jak mam drugą statystyki. 23, 19. Czy wy rozumiecie, co to jest? To są właśnie dobre statystyki. Spierdalaj stamtąd. Nie można się tam pakować, bo tam jesteśmy na otwartej przestrzeni, a ja mam LKM. To znaczy, że mam broń, która nie jest przystosowana do długodystansowych strzałów. Dlatego muszę iść tutaj. Ja sobie coraz lepiej moja drużyna radzi, wygrywamy. I to sporo. To jest chyba do 500 killi. Oho, ho. To mnie zabił, chuj, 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 chuj. Tutaj też muszę zmienić tą broń, bo ona jest chujowa jak chuj. Nie wiem, dlaczego miałem ją ustawioną, ale wiecie, że ona jest... Dla ludzi takich jak ja to jest chujowa broń.
A jebani są na górze. No patrzcie, no. To by się spodziewał, dlatego ja zostaję tutaj. Co powinienem zrobić? Uciekać. Ohoho, ale Rumunów tam było. Jak na rosyjskim targu. Czy na każdym targu. Rumuni są wszędzie i uważajcie na nich. Bo lekko go postrzeliłem, będę miał asystę, super. Ohoho! Co ja tutaj nabiłem, kurwa. Kozak pro, pierdolę. Też wkurwiającą broń, coś tam, MTR, coś tak. Ale spierdoli, widzieliście to? Uciekałem, a nie, nie uciekał, bo ta wkurwiająca broń jest najbardziej wkurwiającą bronią na świecie. Gdyż jest naprawdę wkurwiającą. Ja wiem, jak ja tam po prostu wejdę tak. Jep, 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 wam dupę, jep, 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 jep. Ale to był głupi plan. Sobie tak zjebuję statystyki, ale chuj. Dobra, napierdalam snajperem. Once again. Zobaczymy. Jak mój pro skill. Boom. A nie, nie będę podrabiał, bo mnie ktoś zhejtuje pewnie, ale chciałem powiedzieć jakie lepne dwa słowa. Tak, teraz wiecie. Zaczynający się na litery H i... nie, B i H. O. Wiecie, co jest najgorszym błędem moim, to jest to, że biegam snajperem w takie rejony. Nie powinienem się w ogóle ruszać. Snajperskie życie. Znowu tam ktoś siedzi. Pewnie tak, bo oni zawsze myślą, o, będę pro, będę miał zajebiste statystyki. A i taki chuj, kurwa. Wreszcie coś zabiłem celu. Ja wiem, co ja zrobię dla mojej drużyny. Jest to totalnie niepotrzebne.
Ten czym tam napierdala. Ale taki chuj uciekłem ci. O, o. No tak. Oni to muszą po prostu napierdalać. Tak. Jeszcze ją w chuj, chuj, chuj. Sniper camper już napierdalają. Dobra, wracamy do aek. Jeszcze zmienimy sobie tą drugą broń. Niedługo to będzie koniec tego MP, bo już się zbliża 500 killi. Ultra, kurwa. No nie, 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 nie. Ile on miał? 52 zdrowia. Takie trochę nubskie staty, ale co zrobić, co zrobić? In your face, bitches. To jest chyba ten z nubską bronią, więc dobrze, że go zabiłem, już się nauczył. Kurwa, wiele rzeczy. Ja pierdolę, no nie, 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 my to nie gramy, człowieku. I tak, no, nasz team jest lepszy. Ja mam 30 na 30, czyli tak jakby zerowe statystyki. Super, kurwa, partia, kurwa. Ja tak, jak tak patrzę, to ta gra jest bardzo nieogarnięta. No oczywiście. Oczywiście. No. Przeanalizujmy tą sytuację. Gościu mnie odradza, nie zabijając gości, którzy mnie zabijają. Co jest po prostu głupie. W wykonaniu tego jebanego cwela, co mnie odrodził. Choć dziękuję za to, że mnie odrodził. Ale nie w takiej sytuacji, no. Bądźmy poważni. Patrzcie, jaki szalony. Napalony Chińczyk normalnie. Ho, ho, ho. Widziałem cię, cel.
Nie, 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 dwóch na jednego to banda łysego. Tak trochę chujowo mi idzie. Powiedzcie mi, jak on mnie przez to zabija? Dobra, tam jest snajper. Pro, snajper, noob. Aha. Ale się teraz zestresowałem. Bo taka akcja. Przeładowałem, bo ja tutaj tam za plecą nic nie zrobię. A skąd, skąd, skąd? Ohoho, ale mi FPS-y spadły. To git. Ale jest. No nie, jak ja nie trawię tych gości, którzy tam kampią. Oni zyskują statystyki na tym, że kampią. Kurde, nie wiem, jakie on tam ma. O! Miałem 30 na 1. Jakie zdobyłeś? Siedziałem w jednym miejscu jak cwel. O, to jesteś dobry. Ja też tak chcę kampić. Też tak będę grał. Ja się gra tak, no Team Deathmatchu. Ja rozumiem, żeby to był rush, czy coś w tym stylu, nie? O nie, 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 nie. Pamiętaj, żołnierzu, zawsze sprawdzaj, ile amunicji jest w twoim magazynku. Może skończyć tak jak ja. Ej, no. Co jest grane? Dlaczego oni mi nagle tak kurde popierdalają się? Wkurzyli pewnie na mnie. Bo jestem dla nich za dobry. Jak nie z jednej, to drugiej. Przychodzą jak Rumuni. Ja byś tak na jakimś placu, na takim dużym dość placu położył dywan. Ten dywan był dość dobry dywan i nagle byś patrzył i z każdej strony przybywałyby Rumuny. Ej, czy to jest kurwa możliwe? Nie. Jakbyś patrzył i by przychodziły te Rumuny. Tylko byś patrzył, jak ten dywan znika.
I w pewnym momencie by tego dywanu nie było. A w Battlefieldzie jest inaczej. Wychodzisz na plac i patrzysz z każdej strony, przychodzi taki Rumun i strzela do ciebie. Co wtedy robisz? No nic. Strzelasz do jednego, żeby chociaż jednego sprowadzić na ziemię. A ci to nie wychodzi i cię zabijają. Takie życie gracza w Battlefield 3. Hej, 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 hej. Jest to? Nie. Te kampiące cwele przestały kampić. A to doprowadza mnie do szału. Tak cię znajdę i zabiję. Nie uciekniesz przed moim karabinem. O, ale tam wyjedli. Wszystko, co mieli. To była taka rumuńska sytuacja. Napierdalam dalej. Skąd? Where? Where? Sniper. Trzeba być idiotą, żeby tak się dać zabić. Ale okej. Nic nie zdążyłem zrobić. Wow, co ja odblokowałem, lol. Jest! Będę miał jednego z last killów, tak jest. Ja też będę tym jednym z last killów. I tak wygraliśmy już, więc... Tak jest. Więc to był Team Deathmatch. O kurwa, prawie wywaliłem. Nie wiem, to jest miska. Prawie wywaliłem. Dobra, to był Team Deathmatch w Battlefield 3. Tutaj jeszcze zobaczymy statystyki. I tutaj informacja na koniec. Przez weekend może nie pojawić się filmów, gdyż nie będę miał pewnie czasu, ale w przyszłym tygodniu, gdy wyjdzie Black Ops 2, pewnie będzie napływ tych materiałów z Black Ops 2. I na razie też, dopóki nie dostanę nowego kompa, stopuję serię z Assassin's Creed Revelation, gdyż jednak potrzebuję do tej serii nowego kompa i tyle. No a teraz zapraszam was do komentowania i oceniania tego materiału. No i siemano, trzymajcie się.